Czy potrzebujesz panelu H M I, który jest w stanie połączyć się z Modbusem, Profinetem, Ethernet I P naraz i współpracuje z takimi sterownikami jak Siemens, Omron czy Mitsubishi i Allen Bradley? Z pomocą przychodzi on, I D E C H G dwa J. Cześć, tu Szymon i witam Was na kanale ControlByte. Ja loguję się właśnie do systemu jako admin i zaczynamy. A sponsorem tego odcinka jest sklep internetowy z automatyką Komparta dwadzieścia cztery kropka p l.
Twój ekspert w branży automatyki przemysłowej. W Komparta dwadzieścia cztery znajdziesz wszystko: sterowniki P L C, panele H M I, zasilacze, przekaźniki, systemy komunikacyjne i wiele więcej. Działają na rynku już od dwa tysiące jedenastego roku, oferując sprawdzone marki, wsparcie techniczne oraz szybką dostawę. Więc jeśli w Twojej firmie szykuje się jakieś zamówienie na automatykę, to możesz szefowi podsunąć link komparta dwadzieścia cztery kropka p l.
Co ja dla Was dzisiaj przygotowałem? Jest to panel H M I I D E C H G dwa J, czyli panel bardzo z szeroką gamą zastosowań, aż po maszyny mobilne, e, takie jak na przykład betoniarki czy zwałowarki oraz oczywiście zwykłe maszyny przemysłowe, które mogą również znajdować się w trudnych warunkach, ponieważ ten panel pracuje w temperaturze od minus dwudziestu do aż plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Co o wyświetlaczu? E, sam wyświetlacz, jak i ekran oczywiście, e, wykonany jest ze szkła hartowanego, co pozwala nam naprawdę jeździć wkrętakiem po tym ekranie i nie zauważymy tutaj żadnej ryski. A co również bardzo ważne, zastosowano tutaj technologię pojemnościową, czyli jeżeli dotykam ekranu palcem, wszystko działa tak jak należy. Jeżeli dotknąłbym ekran przez rękawiczkę, również ekran zadziała bezproblemowo. Lecz jeżeli na przykład na ekran spadłaby nam z jakiegoś powodu kropla wody, no to niektórzy by się obawiali, że ekran może za-, zareagować w ten sposób i kliknąć coś, co teoretycznie nie powinno być kliknięte. Jednak za pomocą tej technologii pojemnościowej ekran ten na wodę nie zareaguje. Dlatego ten panel H M I znajduje zastosowanie również w maszynach, które działają na zewnątrz, czyli na przykład maszynach mobilnych. Wyświetlacz ten jest bardzo jasny, jasność to jest około pięciuset kandeli na metr kwadratowy, więc no, pozwala nam to stosować go w trudnych warunkach oświetleniowych. Wydaje mi się, że naprawdę, jeżeli ustawimy tutaj białą tapetę, no potrafi razić po oczach. Co więcej o panelu? Mamy tutaj dwa porty U S B, port Ethernet, z tyłu oczywiście zasilanie dwadzieścia cztery wolty oraz tutaj na dole panelu port komunikacyjny. Sprawdźmy połączenie naszego układu, y, według prostego schematu. Oczywiście panel I D E C H G dwa J, który komunikuje się z sterownikiem Siemens S siedem tysiąc dwieście. Na wejście sterownika Siemens S siedem tysiąc dwieście, y, mam podłączony przycisk Start, przycisk Stop. Do wyjścia sterownika Siemens mam podłączony wskaźnik L E D. Oczywiście obydwa sterowniki są zasilone napięciem dwadzieścia cztery wolty.
Tak samo również switch oraz panel H M I i jak i czytnik R F I D. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak programuje się taki czytnik R F I D, dajcie nam znać. Wszystkie te urządzenia, które mamy tutaj podłączone, czytnik, dwa sterowniki i panel, komunikują się za pomocą kabla Ethernet. Wszystkie te przewody wpięte są do switcha, który również dostaliśmy od sklepu Comparta dwadzieścia cztery. Co ciekawe, jest to switch marki Comparta. Tak pokrótce, y, jakie urządzenie wykorzystuje, jaki protokół komunikacyjny? No na przykład czytnik R F I D wykorzystuje Modbusa T C P. Sterownik Finderopta również wykorzystuje Modbusa T C P, a sterownik Siemens oczywiście wykorzystuje Profineta.
Tutaj krótkie sprostowanie, nie jest to do końca tradycyjna komunikacja Profinet, lecz jest to bardziej niskopoziomowa wymiana danych bezpośrednio z pamięci sterownika P L C. Dokładnie jest to protokół I S O on T C P, który wykorzystuje instrukcje get i put.
Sprawdźmy teraz, jak działają przykładowe aplikacje na naszym panelu H M I. Spróbujmy sobie odpalić na przykład sterowanie i tutaj stworzyłem symulator regulatora P I D, czyli możemy sobie na przykład, e, za pomocą przycisku fizycznego oczywiście wystartować nasz układ. Zadamy tutaj prędkość, powiedzmy dwa i pół tysiąca obrotów. OK. Jak widzisz, wskazówkomierz pokazuje wartość teraz dwa i pół tysiąca. Możemy sobie to również zastopować z poziomu panelu H M I. Nie musimy używać fizycznych przycisków. Cały ten program wykonuje się na sterowniku Siemensa. OK, przejdźmy do następnej aplikacji na naszym panelu. Klikam sobie wróć, e, klikam start. Mamy tutaj na przykład kontrola. Każdy ma dostęp, dostęp tylko z identyfikatorem. No oczywiście w naszym przypadku każdy musi mieć dostęp z identyfikatorem, no bo pracujemy z jakąś maszyną. Klikamy, OK. Mam przygotowane tutaj cztery tagi R F I D. I tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli jesteście chętni, aby nauczyć się na przykład programowania takich czytników R F I D, integracji ich ze sterownikami P L C lub bezpośrednio z panelem H M I, tak jak jest to wykonane w tym przypadku, to dajcie znać w komentarzu, a przygotujemy o tym specjalny materiał. Więc możemy teraz przetestować naszą aplikację. Biorę sobie zielony tag, bo on ma przypisane najniższe uprawnienia. Przykładam i sprawdzamy. Ok, praca obrabiarki. Odczytało nam nazwę Green Tag, czyli mamy uprawnienia tylko oczywiście do, y, obsługi maszyny. Przejdźmy od razu może do czerwonego, czyli tag administracyjny. Ok, jak widzisz, mamy tutaj praca, nastawy i serwis. Mamy pełne uprawnienia. Możemy odczytać jeszcze na przykład tag niebieski. Jest to tag zaprogramowany tak, aby wyświetlał on również wszystkie uprawnienia i moje imię i nazwisko. Dalej mamy jeszcze jedną ciekawą aplikację. Ja mam na przykład serwis maszyny, możemy zobaczyć, co jest otwarte, ale my przejdźmy sobie do monitoringu. Ten system pozwoli nam monitorować, kto znajduje się w obrębie pracy maszyny, czyli na przykład ramienia manipulatora. Więc idziemy dokonywać prac. Ok, czyli powiedzmy jestem sobie mister Gienio, idę sobie teraz w tym momencie dokonać nastaw na maszynie. Użyłem żółtego tagu. Jak widzisz, oznaczyło nam tutaj, że drzwi są otwarte oraz nazwę tagu i czas wejścia w obręb pracy maszyny. W tym momencie przełóżmy sobie jeszcze czerwony tag, bo powiedzmy wchodzi tutaj główny automatyk hali produkcyjnej. Pyk, OK. Widzimy teraz, że dwie osoby weszły w obręb pracy maszyny, drzwi są otwarte. Mister Gienio idzie na przerwę obiadową, więc oczywiście wychodzi sobie. OK. Widzimy, że mamy tutaj czas wejścia, jak i czas wyjścia. I teraz główny automatyk hali produkcyjnej stwierdził, że idzie się przyłączyć do Gienia, nie będzie siedział głodny, przybija taga, pyk, drzwi zostały zamknięte, prace modernizacyjne zakończone, maszyna może ruszać. Pitu pitu, a pewnie wielu z Was nie potrafi lub dopiero zaczyna swoją przygodę z programowaniem sterowników P L C. Dlatego przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę. Na naszej stronie controlbyte kropka p l możecie znaleźć pełną gamę szkoleń z zakresu automatyki oraz programowania P L C. Przejdźmy teraz do najważniejszego etapu dzisiejszego materiału, czyli pokażę Wam, jak połączyć się i dokonać pierwszego uruchomienia oraz konfiguracji panelu I D E C H G dwa J. Ja mam już aplikację pobraną, odpalam sobie. Jeżeli chcecie zainstalować to oprogramowanie, pod tym wideo w opisie znajdziecie link do wysłania prośby o demo tej aplikacji. Wcześniej tę aplikację można było sobie pobrać, teraz niestety wydawana jest ona tylko na prośbę o wydanie wersji demonstracyjnej.
Co zrobić, aby otrzymać wersję demonstracyjną oprogramowania? Wystarczy wejść na stronę comparta dwadzieścia cztery kropka p l i tutaj kliknąć przycisk Zapytaj o produkt, wypełnić swoje dane i poprosić o wersję demonstracyjną oprogramowania Automation Organizer.
Ok, aplikacja została uruchomiona. Na początku wyświetli nam się oczywiście ekran z wyborem naszego panelu. Ja wybieram tutaj H G dwa J. Wybieramy pozycję horyzontalną, klikamy Next. Manufacture, czyli jakiego sterownika używamy. Ja w tym momencie, y, pominę to, ponieważ mam już przygotowany projekt, więc nie będę tego tworzył. Klikam Cancel. Otworzę sobie mój obecny projekt. OK. W tym momencie ja mam tutaj utworzone już przykładowe ekrany. Wy po prostu po utworzeniu czystego projektu nie będziecie mieli tutaj żadnych ekranów. Ja mam już te ekrany utworzone, ale przejdźmy do podstawowej konfiguracji sterownika. Wchodzimy sobie w Configuration, Project i w tym momencie przejdziemy przez najważniejsze zagadnienia podstawowej konfiguracji. Klikamy sobie Communication Interface i tutaj mamy, widzisz, aż nawet siedem protokołów komunikacyjnych, które możemy wybrać i obsługiwać po porcie Ethernet. Ja do, jako pierwszy protokół przypisałem sobie External Device Communication jeden i External Communication dwa. W zakładce Communication Driver możemy sobie wybrać, które urządzenie zewnętrzne wykorzystuje jaki protokół i jakie środowisko. Mamy tutaj cztery te urządzenia, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, ten panel może obsłużyć aż cztery protokoły komunikacyjne naraz. Jako pierwszy protokół komunikacyjny wykorzystujemy protokół Modbus T C P. W tym przypadku panel H M I działa jako klient, a czytnik R F I D działa jako serwer.
Drugi protokół, jaki tutaj wybrałem, jest to oczywiście, e, Profinet. Z zakładki Manufacturer wybieram sobie tutaj producenta sterownika, czyli Siemens, model S siedem tysiąc dwieście. Możemy się również połączyć z modelami S siedem dwieście, e, trzysta, M P I oraz oczywiście tysiąc dwieście. Ten, e, akurat tutaj driver do tysiąc dwieście współpracuje również ze sterownikiem S siedem tysiąc pięćset. Dalej, aby skonfigurować te protokoły komunikacyjne, klikamy sobie Communication Driver Network i tutaj ustawiamy adresację danych urządzeń. Ja do sterownika Siemens mam przypisany adres, e, zero jeden, a do czytnika R F I D zero sto dwa. Oczywiście na tym panelu możemy również bezpośrednio uruchomić serwer webowy. Mamy tutaj również serwer F T P, a na przykład aby bezprzewodowo ściągać logi z maszyny, nie podpinając żadnego zewnętrznego nośnika danych. External Memory Device możemy również podłączyć oczywiście, e, do tego panelu jak, na przykład jakiś dysk lub na przykład pendrive'a. Mamy tutaj oczywiście również bramkę e-mailową, czyli bezpośrednio z samego panelu, który jest połączony z siecią Wi-Fi, możemy za pomocą własnego serwera S M T P wysyłać powiadomienia na naszego maila, na przykład o występujących awariach. Możemy podłączyć tutaj również aktualny czas pobierany z sieci, czyli S M T P server i w zakładce Network możemy sobie skonfigurować BACnet, Ethernet I P oraz M Q T T. Sprawdźmy teraz, jak będzie wyglądało, e, proste programowanie naszego panelu. Na przykład tak, przycisk sterowanie screena trzysta dwanaście, czyli Control. Kliknijmy sobie dwa razy lewym przyciskiem myszy i mamy tutaj funkcję General, nazwa tego elementu, tryb akcji, czyli w momencie kliknięcia i mamy tutaj function list, go to screen, command name screen switch jeden, device address, czyli adres ekranu, na który mamy zamiar się przełączyć. Ok, przejdźmy na przykład teraz na ekran control, zobaczmy, co mamy w tym miejscu. Tutaj mamy dwa przyciski, czyli przycisk X-Start, X-Stop. Są to przyciski skonfigurowane i połączone do wymiany danych ze środowiskiem T I A Portal od Siemensa. Klikam sobie powiedzmy przycisk Start. Widzisz, mamy tutaj również nazwę elementu i dalej Destination Address Device. To jest najważniejsza zakładka, ponieważ za pomocą tej zakładki możemy ustawić, który bit na sterowniku ma zostać przełączony. Rozwijam sobie tę listę i w naszym przypadku sterownik Siemens jest podłączony jako External Device jeden. Wybieram sobie, w jakiej lokacji bitowej zapisałem, e, tą zmienną. W tym przypadku ja mam ją zapisaną jako Memory Bit. Tutaj adresację zaczynamy od dziesięciu, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. I jak widzisz, na adresie dziesiątym mam przycisany przycisk Start, na jedenastym Stop, a na dwunastym L E D. Możemy jeszcze zmienić sposób wyświetlania oczywiście tego przycisku. Możemy wybrać sobie na przykład obrazek. U nas to jest prosty przycisk. Z podstawowej konfiguracji to chyba tyle. Możemy wgrać nasz program. Klikamy Target Info, pobieramy info o targecie, czyli o naszym panelu H M I. W moim przypadku on ma adresację dziewięćdziesiąt dziewięć. Klikam OK. Wybieram Network Adapter, czyli naszą kartę sieciową. Ja wykorzystuję w tym momencie Wi-Fi. Klikam OK. Jak widzisz, pobrało nam w tym momencie wszystkie informacje o naszym panelu.
Możemy również zobaczyć, jakie protokoły komunikacyjne są w tym momencie aktywne, czyli mamy tutaj Modbusa i Profinet od Siemensa. I wgrajmy w tym momencie program na nasz panel. Klikam Download, wyszukuję sobie mój target, wyszukało go, klikam Download. Jak widzisz, panel teraz odbiera informacje z naszego komputera. Ok, aplikacja się wgrała. Możemy zobaczyć, czy wszystko działa. Przykładam ponownie tag jakiś. Ok, po przełożeniu tagu wszystko śmiga. Zobaczmy, czy działa połączenie ze sterownikiem Siemens. Jak widzisz, połączenie działa. Zobaczmy teraz, jak projekt wygląda w T I A Portal. Ok, otworzyłem już projekt T I A Portal. Możesz zobaczyć, jak mam to u siebie skonfigurowane. Przejdę sobie do właściwości sterownika. Ważne jest to, aby odznaczyć tego checkboxa, czyli Only Allow Secure B G P C and H M I Communication i zaznaczamy do tego checkboxa, aby inne urządzenia mogły zapisywać i pobierać dane z pamięci sterownika P L C. Mój program jest bardzo prosty, obsługuje on po prostu przyciski fizyczne oraz przyciski z panelu H M I i co najważniejsze, zobaczmy teraz, jak wygląda alokacja danych. Przechodzę sobie do P L C tagów, wybieram sobie H M I i jak widzisz, mam tutaj tagi M jeden, M jeden jeden, M jeden dwa, M W dziesięć oraz M W dwanaście. Te są typu Word, ponieważ przekazują one, e, informacje o zadanej prędkości i o aktualnej prędkości do wyświetlania na wskazówkomierzu. Zobaczmy sobie, jak one są zaprogramowane tutaj. Rozwijam sobie listę tagów. I jak widzisz, przejechałem M jeden zero, faktycznie jest to start, M jeden jeden faktycznie jest to stop, M jeden dwa to jest L E D. Możemy sobie również w tym momencie zobaczyć, jak wygląda sekcja Memory Word. I jak widzisz, M W dziesięć to jest prędkość, a M W dwanaście to jest aktualna prędkość wyświetlana. Czy zgadza się to wszystko z tym, co mamy w T I A? Jak najbardziej się zgadza. I to tylko tych parę kroków należy wykonać, aby połączyć ze sobą sterownik P L C i panel H M I. Naprawdę jest to banalnie proste. No i dotrwaliście do końca materiału. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, subskrypcję oraz komentarz pod tym filmem, aby motywować nas do dalszej pracy. Jeżeli ten panel Wam się spodobał, pamiętajcie, w opisie pod tym filmem możecie znaleźć link do zakupu tego panelu. Dziękujemy za uwagę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, dajcie znać w komentarzu. Cześć!